Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995, tak możecie zauważyć, jest kolejny odcineczek serii Zagrajmy w Corpse Party na PSP i czytamy kolejne. Co to jest? Admit it, you hate all your friends. Eventually you kill one another. No nienawidzisz swoich przyjaciół i zabierz jednego. O nie! Tego zabiję. Jak on się zwał? Tego blondasa, ja go nie lubię, to cygan. Senslam zablokowany. O i kupa.
何これ。
I kupa.
なんか壁に思いっきり。
Somebody was thrown from the... Nie no, jakby... Superhuman speed.
向こうから叩きつけ られ て潰れた死体っぽい。
No, jakby to był superhuman. Znaczy to...
うわ、生臭い。
A to zaraz wymiotuję.
ごめん、大丈夫、ナオミ。大丈夫。離れましょう。うん。
No znaczy w anime też coś takiego podobnego było, tylko że zostało to beznadziejnie zrobione. Przez co było tak nierealistyczne. A mimo wszystko, no horror. Nie powinien być realistyczny, ale no... No i sobie bierzemy deseczkę i sobie zrobimy tego. Jak ktoś ogląda Ed, Edd i Eddy, no to sobie zrobimy tego deskę, tego kolesia. Będziemy gadać do deski, a co? Nie wolno, wolno. Okej. There's a selected paper. We are found musketeers. A noble for before. Aha, że są czterema muszkieterami od dzisiaj. Let's meet behind. A in the classroom 5 everybody's fine. Yuzuka Congenas. Suka. Aha, to ta klasa. Gdzie było to zamknięte? No, jakieś dziewczyny. Ciało. Uniform. Seisei Academy for Girls. Akademia dla dziewczyn. Coś dla mnie, idealnie dla mnie. Yuzuha Mikami. Okej, idziemy dalej. Kolejne. I told everyone that I'd go with them. So why have I been left behind? It's hard, it's hard so much.
いろんな人たちがここに連れてこられたって話は。なんとかなるよ。
Pierwszej zasady so much. Aż mi się sam przypomniał.
Dobra, idziemy. Żadnych śmiechów i... Aha, tam właśnie tam byliśmy. Tam są te drzwi zamknięte. Idziemy dalej. To jest duszek.
ここから脱出 したければ、ここで死んだ。
If you wish.
先の犠牲者たちが 残したメッセージを見逃さないこと。
Messages left behind.
車内の針金にも思念が宿る。
It's hurt so much. Nie no i samu. Idziemy na lewo. Classroom 4 zamknięta. Basement, the door is shut. Do not enter. Aha, to zamknięta przestrzeń przez dyrektora. Tu mamy jakąś notkę. My head is splitting, it's unbearable. I can't take it, I can't take it, I can't take it. When you found Yuzuha's body, I saw a black shadow. But I didn't tell anyone about it, and now it's killed them all. I'm so sorry, everybody, I'm so sorry. Their level half of the text is obscured by a thick layer of dried blood. No tak. No i tu w sumie nic nie ma, tu se fajnie poczytaliśmy, jakiś czarny cień. Wejdziemy sobie tutaj. Aha, tu jest to. Widzicie tam to światełko? To jest szczwana zagadka. Tu się na tym trochę... Ja to what the fuck, jak to wziąć? No to jest... O, tu mamy ciało. The skeletal remains of a girl with a big hole in the her skull. No, że szkielet jakiejś dziewczyny z wielką dziurą w czaszce siedzi na krześle. Student Sensei Academy for Girls, Class 1, 2, Asuka Kato. No i znowu się pojawiło teraz na dole to światełko. Someone else to echo in your head. If you don't keep a close eye on it, that light's going to run away from you. Pay attention to its location, find the exact spot where it once stood and examine <laughs> it. Nie będę tego czytał. Bo zaś mnie wyśmiejecie.
こっちから入ると向こうに逃げちゃう。あっちで待ち伏せすればいいってこと？
Teraz tak, on stoi tam, tak na rogu tego jej dziury i to trzeba zrobić. Fajny taki, samy to nie myślę, gdyby nie zaczął klikać w klawisze.
さっき光ってたのはこ の 辺だっけ？
Tu trzeba było kliknąć.
I think so. No, najlepiej kliknąć I think so.
オッケー。
Okej. No i ona tu będzie stała. Nie bójcie się, na razie. No, na razie. Teraz się nic z nią nie stanie. I to będzie takie fajne, fajne coś, patrzcie. Zniknie.
あっと、取れた。やったよ、ナオミ。ほんとよかった。
Zdobyła coś.
ほら、これだよ。
Klucz do pokoju pielęgniarki.
協力成功ってやつ。 <laughs> 嬉しいね。
No, że tworzymy wspaniałą drużynę. Super, cieszy mnie to niezmiernie. Idźcie się nawalić. Albo zwalić, jak wolicie. <laughs> Dobra, nie, nieważne, nie czytajcie tego. There's a handwritten letter on the floor. I'm a goner, sis. The tendons in my ankle have been cut really bad. The bleeding just won't stop. Please don't give up. I want you to keep living for both of us. I'm going to document everything I've learned so far in the hope that you can use this information to help keep yourself safe. No i co? There's a pretty poorly bleached skeleton is burned across on the floor. Unfortunately, there doesn't seem to any sort of name tag this. Dobra, no famale student. I teraz musimy się cofnąć. Chcąc, nie chcąc. Znaczy no, bardziej chcąc. Musimy iść, czekajcie. Tak tutaj. Dokładnie już teraz za bardzo nie pamiętam chyba. Jak to trzeba było tu iść? Tu trzeba było na pewno iść teraz. O. O, nie lubię tego pomieszczenia. Jak ktoś oglądał anime, to wie, o czym mówię. No, zapisz to. No, teraz to może trochę dłużej zająć. Bo opening oglądam i czytam te wszystkie napisy. Więc bierzemy to coś. Jakieś box of matches. Co to mamy? Wash your hands with soap. Umyj ręce z mydłem. Mydłem. No, ktoś tu pomalował to krwią. Dobra. No, tylko jest ten.
Ten. Nie zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Tylko jest... No i nieważne. Czy to już tutaj będzie ten taki... Tak, dyszek. Za nami idzie jakiś. Coś tam kolejne ciało. Sensei Academy for Girls Class Sasha Shinonom. There's a car of... Go will sure save me. No, boys room to the left, girls room. No, tu jest męska, nie idziemy do męskiej. Jesteśmy w mamy przecież spódniczkę. Otwieramy wszystkie. No nie da się otworzyć. Nic tu nie ma, dobra. Wracamy. Oczywiście.
ねえ、ナオミ。
うん？
お尻の薬持ってない？塗るやつ。
え？あんたまた？
うん。 <laughs> 最近なんかお尻の調子悪 くてさ。
<laughs> Maść na tyłek.
サン
普通の軟膏ならあるよ。ほれ。
キュー。じゃあちょっと塗ったくってくる。
Thank you.
イエーイ。
もうちょっと恥じらいなよ。
No i teraz... There's cloth meat. Są te wnętrzności, różne części ciała, znaczy części organizmu.
聖子？あ、いや、いるならいいの。
I może jeszcze raz? No nie powinna jej przeszkadzać, kiedy no, ona okupuje tą całą. I słyszę te Oni-chan.
ゆかちゃん。
Dobra, trzeba się wrócić po nią.
聖子？あ、いや、いるならいいの。
お待た
薬ありがとう、ナオミ。はい。
ああ、うん。あれ、あそこ
ん？
さっき、あそこの扉、開かなかった。
そうだっけ？なんとなくあの個室に入っ、
まあいいや。ねえ、聖子、それより、今外でゆかちゃんの声が聞こえたの。
ほんと？行ってみようか。うん。
No idziemy. Szukać Yuki-chan. No i zaś się wywaliła. Naomi.
ナオミ、大丈夫？危ない。
足が。
ううん、よかった、落っこちなくて。
No się cieszę, że nie spadła dalej.
足の捻挫きつそうだね。とりあえず休めるとこで休みなよ。
そうだね。
ほら、私に肩乗っけて。
No i teraz powinniśmy się udać właśnie...
あり がと う、聖子。助かる。
気にしない気にしない。
Teraz się powinniśmy udać właśnie do pokoju pielęgniarki. To było na dole. Tak. Te muszki.
え、本当？拭きなよ、ティッシュで。
絶対これ人の腸みたいなの踏んだらブチュってうんこみたいなの出たもの。
嫌なこと言わないでよ。本当に吐いちゃうじゃない。
ごめん。
Dobra, idziemy dalej. No widzicie, trochę tak się trochę będzie przycinała, znaczy no ona chodząc. No teraz pójdźmy sobie zapisać. Ach, już godzinę gramy jeden. Dobra, idziemy.
あれ？意外と埃っぽく。
ほんとだ。よかったね、
うん。じゃあ、ちょっと横になるね。
No teraz będą leżeć.
ナオミ。なんでそんな隅っこに？
隅っこの方が落ち着くんだ、私。
<laughs> わかる。私もそうだよ。なんか足首固定できる ものないかな。
No to będzie szukała tych rzeczy do naprawienia jej kostki, że tak się wyrażę.
ちょっと休んでて、ナオミ。
うん。すまないね。
感謝には及ばねえよ、ナオミさ
Uwielbiam jej głos, nie? To Senju, który podkładał głos, był świetny. Senju to jest taki dubinger japoński. Jakby ktoś nie wiedział. No sobie pochodzi trochę.
ん。うん、よしよし。
No.
板切れと包帯ゲットしたよ。
はい、じっとしててね。
ありがとう。助かる。
Lifesaver.
よし、完璧。ど
あ、すごい楽。聖子、ありがとう。
う？ <laughs> どういたしまして。私も前足首やった時あるんだ。あと冷やすものでもあればいいんだけどね。
No, że...
助 か ったよ。
Jest coś do przełożenia.
って寝てるし。
いいけど。お許しもゲット。うぷぷぷぷ。では遠慮なく。
相変わらず変な子だね。
Oddball. Teraz ja to tak leżeć.
ねえ、ナオミ。
No ja teraz sobie pogadałem trochę takich babskie sprawa.
持 田くんに会ったら何したい？
Babskie sprawy, no.
は？
だってさ、ほら、極限状態に置かれた二人って恋に落ちやすいっていう。もう覚悟決めて告っちゃいなよ。
Sweet love.
きっとナオミのことも可愛さ3割増しで見えるって、持田くん。
Creepy place.
あんたといると、なんか普通にいつもの学校で喋ってるみたいだよ。
<laughs>
ありがとう。考えとく。
早く会えるといいね。
うん。
でも一方で、彼までこんなひどい目に遭ってなけれ ばよかった のにって。
Ach, takie babskie sprawy, wyznawanie miłości facetowi w tym strasznym miejscu.
ここにい な けれ ばよかったのにって心配してるんだよね、ナオミ。
I tak dalej, i tak dalej.
これって母性みたいなもの？深いわ。
軽い口調でよく見てるよね、この子。かなわないや。
No falling Seiko.
さっきから結構辛く当たってるな、私。後で謝らなきゃ。ごっくりって何？
A teraz co to było?
すまねえ。ナオミさんの尻見てると生唾が。
Ona dziwa, że no, że zobaczyła jej tyłek, no i...
うん、意味わかんない。
Jesteś taka, jesteś strasznie dziwna. Czy coś taka dziwna.
Ni-chan i sop sop.
またゆかちゃんの声。
Kachana game.
聞こえたね。ちょっと見てくるよ。
No i teraz ona sama se pójdzie.
ナオミはもう少し休んでて、すぐ戻るから。
心配だから私も行くよ。
<laughs> 大丈夫だよ。ちょっと待ってて。
Keep that ass. And the bed. No.
でも。
せっかくだし、もう少し 休 んでなよ。
Demo. Nie ma demo, to jest full version. Takie suchary ode mnie. Byja.
うん。わかったわ。
Leć.
あ、本当に楽になった。さすがだな、聖子。
Super.
先生、みんな、サトシ、どうしてるかな。
No i teraz to wspomnienie z tego. Rumble, rumble.
ちょっとサトシ、何しがみついてるのよ。あと、そこ胸。
No, ściągnij. <laughs> Za cycki ją złapał i...
すまん、見えなくて。
もう、可愛いんだから。
Masz szczęście, że jesteś taki słodki. Ach, ten romantyzm.
あ、会いたいよ。
Ja tylko chcę go zobaczyć.
こんなことに。
Okej, i teraz zapiszemy. Ja, o właśnie, jakbyśmy nie poszli tam do klasy, to świeczka by nam zgasła, nie moglibyśmy zapisać. Przy czym to już możecie wywnioskować, że jest to zły, to wrong end tak zwany. A w tym momencie się będę z wami żegnał, więc cześć, nara, halia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.